Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem hmm, piwo z browaru e, Northern Monk. Następne z serii e, Faith in Futures, czyli takiej, pff, takiego projektu wspomagania lokalnych mm, środowisk, przeważnie młodzieży. I um, mają tutaj, ileż to? sto pięćdziesiąt tysięcy funtów chcą <clears throat> przekazać. No i parę pensów z każdej puszki idzie na ten cel. <clears throat> Nie napisali tutaj nic specjalnego, jeśli chodzi o tą wersję, bo jest to wersja e, Vague, jest to Hazy I P A, sześć procent alkoholu. E, są e, chyba pięć, no może nawet sześć już jest e, różnych innych wersji e, Faith in Futures z różnymi artystami. Tym razem e, Vague odnosi się do e, magazynu skateboardowego. No i dlatego mamy tutaj skatera na e, środku. E, ładne takie ilustracje, naprawdę z różnych chyba dziwnych, takich bardziej japońsko, ale też amerykańsko wyglądających e, kreskówek, no nie wiem. W każdym razie ładnie to wygląda. E, bardzo ładna etykieta. E, oczywiście link do magazynu będzie e, w opisie, tak żebyście mogli sobie zobaczyć, o co tu chodzi. E, no i przejdźmy do piwa. E, w składzie jest woda, słód jęczmienny, pszenica, owies, chmiele i drożdże. E, no, oczywiście nie chwalą się, jakie to konkretnie <clears throat> chmiele, ale jak widzicie, piwo jest dosyć jasne, ale niesamowicie zmętnione. Jak nalewałem już z samego końca puszki, no to sporo e, glutów poszło, <clears throat> że tak powiem. E, sporo drożdży. Także jeszcze bardziej się zmętniło niż, niż było wcześniej. Piana bardzo duża się tworzy przy nalewaniu. Drobnopęcherzykowa, raczej taka gęsta. E, no tutaj już jak zrobiłem zdjęcia, a zdążyła trochę opaść, ale jest trochę suchej piany na szkle. Jest ok.
Aromat owoce egzotyczne, mango, papaja, trochę brzoskwini, morela może. Jest, jest fajnie. Jest też taka nutka nieco e, sosnowa i może leciutko e, wychodzą spod tej, spod tej warstwy egzotycznej słody. Ale to leciutko. Jest, jest okej, jest okej. E, nie wspomniałem, że piwo jest <clears throat> kupione w Aździe. Sporo supermarket, e, który należy do amerykańskiego konglomeratu Walmart. No i możecie sobie obejrzeć, <clears throat> jacy to fajni ludzie przychodzą do, do Walmartu w Ameryce. E, ten sam zielony kolor e, supermarketu. E, nie widziałem jakichś takich dziwnych ludzi w Anglii, ale na pewno się zdarzają. Na pewno. Dobra, wracajmy do piwa. Całkiem, całkiem. sześć procent alkoholu, Hazy I P A, wszystko się zgadza. Przyjemnie pachnie. Spróbujmy. Wasze zdrowie. Hmm. No muszę powiedzieć, jak na sześć procent to to piwo jest dosyć takie lekkie, odświeżające. Um, ale bym powiedział, że króluje tutaj w smaku e, słodowość. E, duży, duży, naprawdę duży wpływ pszenicy i owsa. Czuć tą ziarnistość, czuć tą taką kleistość mm, e, owsa. Jest dobrze. E, trochę łagodniejsze niż w aromacie są te nuty owocowe. Jest ok. E, całość sprawia takie wrażenie sesyjne praktycznie, e, no ale to jest sześć procent. Alkoholu nie czuć, to, to dobrze. E, jest nieco goryczki. E, leciutka taka może sosnowość i nieco może grejpfrutowego albedo, ale naprawdę delikatnie. E, nie no, jest, jest fajnie. Nie powiedziałbym, że jest soczyście, ale idzie w tym kierunku. E, nie czuć takich wyraźnych mm, soków owocowych, ale jest miło, przyjemnie, odświeżająco, e, na pewno gasi pragnienie. Bym powiedział, że jak na piwo z supermarketu jest ok. E, miło się to pije, gasi pragnienie i bym powiedział, że jest to takie codzienne piwo, które przychodzicie, wypijacie sobie bez e, rozmyślania o tym, co pijecie. I ono będzie pasować do wszystkiego, co jecie. Czy to do, do grilla, czy pizzy, czy cokolwiek tam jecie. Ono będzie ok. E, tylko trzeba pamiętać, że to ma sześć procent.
Ale jest takie właśnie codzienne, delikatne, no, no jak powiedziałem, no, przyjemne w odbiorze. Jak dla mnie jest ok. Jak dla mnie jest ok. E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobało mi się to piwo. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. Prześlijcie ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie. Cheers!